Witam Was, wagi, serdecznie. To będzie krótka wiadomość dla jakichś wag, które powinny otrzymać wiadomość. Mam ciśnienie dzisiaj z rana, żeby nagrać Wam wideo. Zobaczmy, zobaczmy, co karty powiedzą. Nie wiem dlaczego mam, chciałam sobie usiąść i to jest wiadomość dla kogoś. Wagi mogą być <clears throat> dzisiaj w takiej energii pustelniczej. Będą chciały być trochę same, pobyć same. Mi cały czas wychodzi pustelnik dla wag. E, także kochane wagi, tutaj jest dzień dzisiaj, ta parę następnych dni, to jest czytanie, e, mamy pustelnika. Także waga będzie chciała pobyć sama, czegoś się douczyć, doszkolić. Ta samotność jest potrzebna. Bardzo zamknięta będziesz, wago, w tym tygodniu, przez te parę dni. Nie będziesz chciała rozmawiać tak naprawdę z nikim. Będziesz miała coś, coś tu jest, coś będziesz chciała. No. Jesteś zmęczona, jesteś zmęczona walkami, jesteś zmęczona czymś, także wagi, w tym tygodniu um, tak jakby bardzo się zamkniecie w sobie, nie będziecie chciały zbytnio przebywać z ludźmi, rozmawiać z ludźmi. To jest drugi raz mi już wychodzi dla wag. Wagi są zmęczone, wagi mogą się już trochę poddawać, także nie poddawajcie się jeszcze, tu się nic złego nie dzieje, natomiast wy potrzebujecie tego czasu trochę dla siebie, pobyć same. Um, zamknięcie takie w sobie. Zamknięcie w sobie, mały kontakt z ludźmi, nie chcecie, blokujecie się, jesteście zmęczone, czujecie się, że jest porażka za porażką. Takie karty, taka energia, tak się waga czuje. Zajmiecie się domem, pracami domowymi. Macie decyzję do podjęcia, o której nie chcecie mówić. To jest ciężka decyzja. Także w waszej głowie jest jakaś decyzja, którą musicie podjąć, nie chcecie jej podejmować jeszcze. Jest to trudna decyzja. I to jest um, decyzja z, związana z związkiem, ze związkiem. Um, wy jesteście zmęczone walkami z kimś. Um, I tu musicie podjąć stanowczą decyzję. Ale wagi będą bardziej myślały o tym, żeby myśleć praktycznie o życiu i co robić, co jest praktycznego bardziej nie uczuciowo, ale praktycznie, co bardziej będzie wam służyło. Chcecie zacząć coś nowego. Myślicie, dlatego potrzebujecie trochę spokoju, bo chcecie zacząć, idziecie z czymś nowym, chcecie zacząć coś w życiu, coś nowego. To jest jakaś pasja w waszym życiu. Natomiast ta decyzja, ta decyzja jeszcze nie chcecie jej podejmować. Jeszcze, jeszcze czekacie, możecie być zamknięte, możecie nikomu nic mu-, nie mówić o tej decyzji, którą chcecie podjąć. To może dotyczyć osoby, Ta decyzja, która jest dobra, która idzie do was powoli, która jest może powolna trochę. To mamy tutaj rycerza pentakli, to jest tylko rycerzyk, to nie jest wasz król, to nie jest wasz cesarz. Um, I wy musicie podjąć decyzję, jeżeli chodzi o tą osobę. Ta osoba jest stabilna, ale może być trochę nudna dla was. Jesteście zmęczone ogólnie związkami, ale macie nadzieję, że po tych wszystkich walkach osiągniecie to, co, na co, na co czekałyście. Tu jest jakaś nadzieja. Zobaczmy intencje waszej osoby w stosunku do was. <clears throat> Jakie są intencje waszej osoby w stosunku do was? Skupcie się i pomyślcie o tej osobie. Jakie są ich intencje w stosunku do was? Ta osoba czuje się tak, jakby nie mogła nic zrobić dalej, więcej dla was. Tak jak się czuje, jakby to była droga bez wyjścia, jeżeli chodzi o was. Nie mogą nic zrobić. Czują się uwięzieni, czują się, że nie mogą dalej pójść. Tutaj nie ma żadnego progresu. To są ich myśli, tak się czują. Oni by chcieli zacząć coś odnowić znajomość z wami, zacząć coś nowego z wami. Usłyszycie jeszcze od nich, ale na dzień dzisiejszy, na dzisiaj oni mogą być trochę zdołowani. E, oni mogą wyjść z ofertą do was, żeby zacząć coś jeszcze raz na nowo. Ten związek może. Oni mają, oni was kochają. Tylko że to jest tylko rycerz pentakli. Zobaczymy, czego oni nie mogą zrobić tutaj. Dlaczego oni się czują uwięzieni? Dlaczego to jest ta depresja? Bo oni by chcieli odnowić znajomość. Oni bardzo chcą odnowić znajomość, zacząć. Oni mają dużo pasji dla was i by chcieli odnowić znajomość. Czują się zostawieni przez was. Oni się czują zostawieni, oni by chcieli odnowić znajomość. Wiedzą, że nie mogą nic zrobić. Oni się czują tak, jak wy, wagi, byście ich porzuciły. To były walki, oni nie chcą już walczyć, oni by chcieli odnowić coś, co kiedyś było. Oni widzą was jako królową pucharów, osobę, która kiedyś dawała im uwagę, dbała o nich, kochała ich. Tylko tutaj były kłótnie, tutaj są zgrzyty, tu były zgrzyty, oni by chcieli odnowić. Tutaj jest również bardzo dużo seksualnej pasji. Mhm. Możecie udawać, nie, oni tutaj idą do was z wiadomością. To będzie wiadomość miłosna, to będzie wiadomość od osoby, która może się zachowywać trochę w arogancki sposób. E, bo mamy króla buław, także oni mogą grać trochę arogancką osobę, albo jeżeli dostaniecie jakąś wiadomość od tej osoby, E, oni będą się wydawać trochę aroganccy, ale cokolwiek oni tam będą pisali do was, czy się kontaktowali z wami, czy grali, kurde, tego aroganckiego króla, ta wiadomość idzie od serca. Tu jest miłość. Dwa razy mamy e, rycerza pucharów. Dwa razy rycerz pucharów idzie do was. To jest rycerz, który was kocha i chciałby odnowić znajomość. Na dzień dzisiejszy nie wiedzą jak, ale bardzo by chcieli odnowić znajomość. Bardzo by chcieli, żebyście wy były jeszcze raz tymi królowymi, e, królowymi e, pucharów. Co waga zrobi, co waga powinna zrobić, co waga ma zrobić, bo waga ma decyzję do podjęcia teraz. Co waga ma zrobić? Waga jest trochę zamknięta w sobie. Waga będzie przez te parę dni trochę zamknięta w sobie, myślała, co tu robić, co tu robić. Czekaj, czekajcie na tą wiadomość. Ona może przyjść powoli, ale to będzie stabilna oferta. Tu idzie jakaś wiadomość do was, oferta. Uuu, ale szybko, ona powinna przyjść w tym tygodniu, ta wiadomość do was. Waga będzie dalej milczała, waga nie będzie nic mówiła, waga nie będzie chciała odpowiadać, waga jest w energii czterech pentakli. Zostawcie mnie wszyscy w spokoju, ja jestem okej, z żadną nowością nie będziesz szła do przodu, nie będziesz chciała podjąć żadnych działań. Co to jest za wiadomość? Patrzcie. Waga jest zamknięta. Wy będziecie milczeć, wy nie chcecie nic mówić. Mhm. To są plany, ktoś planuje coś na przyszłość, ale na razie to są tylko plany na przyszłość. Ktoś tu może wyjść do ciebie i, i powiedzieć: Wago, słuchaj, zróbmy to i tamto, tu mam takie plany i tak dalej. Waga nie będzie odpisywała, waga nie będzie odpowiadała. Mhm. Waga blokuje wiadomości od tej osoby. Waga, waga chce związku, prawdziwego związku, gdzie jest porówni dawanie, branie, zero stresu. Waga chce być yy, nie rozpuszczona, ale również waga chce być trochę, dostać coś tego związku. Chce być zauważona. Chce być, yy, waga chce być doceniona za to, co robi, za to, co robiła w tym związku. Natomiast ta wiadomość, która idzie do was, to wy nie będziecie odpowiadać, wy nie chcecie odpowiadać, wy będziecie siedzieć cicho um, i będziecie, nie będziecie mówić o swoich planach na pewno. A ta osoba jak przyjdzie, to wy będziecie właśnie um, raczej, raczej cicho w tej sytuacji. Jakie akcje, jakie akcje podejmie ta osoba w stosunku do wagi? No wolne, wolne, ta osoba idzie wolno do was. Too little, too late.
Oni myślą, oni myślą o przeszłości. Wy byliście ich najlepszym przyjacielem, ich znajomym, najlepszą osobą, z którą mogli się porozumieć. Oni będą mieli bardzo dużo wspomnień, myślą o was i wspominają te fajne czasy, które razem spędziliście. I oni będą chcieli wam również przypomnieć to. Oni też myślą, co robić. Mogą mieć dwie osoby, ale to tylko plany. Tutaj żadnych działań, jeżeli jakieś działania, to bardzo wolno. Yy, natomiast nie będzie żadnych jakichś wielkich działań w stosunku do was, wagi. Oni też nie wiedzą, co oni mają robić. Mogą mieć inne opcje, dlatego tak wolno do was idą. Mają plany na przyszłość, by chcieli odnowić znajomość. Ale się zastanawiają, to są plany. Ci ludzie was kochają, tu jest miłość, tu jest król pucharów. Te wiadomości, które będą szły w waszą stronę, albo was... Oni sami nie wiedzą, co oni mają pisać. Oni sami nie wiedzą, jak się z wami skontaktować, o czym z wami mówić. Tu jest, ta, te wiadomości wam przyniosą trochę za, zamieszania albo im w głowie, albo wam w głowie. Wy będziecie tę osobę blokować. Nie. Nie. Wy, wy postawicie na sobie. Ta osoba cierpi, ta osoba tęskni. Ta osoba tęskni. Tak wam powiem, ta osoba tęskni za wami. Ta osoba będzie tęskniła za wami, wy ich blokujecie, wy nie chcecie nic słyszeć. Jaka przyszłość czeka tego związku? Jaka przyszłość czeka tego związku? Jaka jest przyszłość tego związku? Jesteście, wy, wy razem, wy byście mogli coś działać. Wy możecie razem coś zaplanować. Trzy, trzy. Ale ja mam jeszcze wrażenie, że tu są trzy osoby. Tu są trzy osoby. Radość jest wewnętrzna, mamy dziewięć pucharów. Wy byście mogli coś działać, ale to były wpływy trzecich osób na ten związek. Albo są. Przyszłość to jest izolacja, samotność. Tu ktoś by chciał coś zadziałać, ale tu jeszcze czas jest potrzebny. Tu będzie dalej konflikt. Ten konflikt się może zakończyć, albo zakończy się konfliktem to wszystko. Mi się wydaje, waga będziesz, waga będziesz okej. Tu jest może szpiegowanie, może oni szpiegują na temat wagi, widzą, że waga jest okej, waga jest szczęśliwa, waga się cieszy życiem. Także na razie żadnych działań nie będzie, jakikolwiek kontakt będzie, on może doprowadzić do konfliktu. Ataków, konfliktów. Tu są trzy osoby również zamieszane w tym związku. I ostatnią kartę chcę wyciągnąć, porada dla wagi. Porada dla wagi.
Zajmuj się domem. Na początku mi wyszła królowa pentakli, a teraz mamy dziesięć pentakli. Ciesz się tym domem. Tu jest radość w domu, to jest dziesięć pentakli. Dziećmi, domem, rodziną. Mamy króla pentakli. Ty jesteś stabilna finansowo, waga. Um, I osiągasz coś. Także waga, twoje karty ogólnie są wspaniałe. Mamy dziesięć pentakli, także mamy dom, rodzinę, pieniądze w tym domu. Jesteś stabilna, masz tutaj króla pentakli, może nawet obok siebie jest ktoś, kto jest bardziej stabilny, kto jest bardziej poważny, który bardziej poważnie myśli o życiu. I mamy świat. Tu będziesz kończyła cykl swojego życia, który po prostu ci nie służy. To będzie cykl, który... Tu osiągniesz coś, tu jest zakończenie jakiegoś planu, coś sukcesem. Ty wychodzisz, patrz, królowa pentakli, królowa pucharów i, ko i kochankowie. Tu jest sukces. Ty będziesz w kochającym się związku, waga. Ty jesteś okej, albo jesteś już w kochającym się związku. Może, może to jest nowa jakaś osoba, tu jest ktoś, z kim możesz założyć dom, osiągnąć sukces. Zakończyć etap w życiu, w którym, w którym, w którym nie było miłości, były kłótnie. Natomiast jest ktoś, jest stabilność, są pieniądze, jest dom, stabilność finansowo, materialnie jesteś okej. Dlaczego mamy tutaj znowu tych kochanków i ktoś ciebie kocha bardzo. Ktoś ciebie kocha bardzo. Tu będzie ta wiadomość szła do ciebie, kochana. Mhm. Ale ty tutaj wychodzisz albo dla niektórych walk. Będziecie niezależne finansowo. Dom, rodzina, wszystko same. Doszłyście do tego same. Albo jesteście, albo będziecie w stabilnym związku i to niedługo, bo tu jest kochankowie i tu ja widzę materialnie ok. Um, energia królowej pucharów, energia królowej pentakli. Także karty mi to chciały pokazać, jesteś na dobrej drodze. Na dobrej drodze. Materialnie, domowo, stabil, stabil, stabilność ogólnie. Może tego, czego szukasz. A jeżeli jesteś sama, to też masz stabilność życiową. Um, taka wiadomość, w tym tygodniu będziesz trochę zamknięta w sobie. Pozdrawiam Was, wagi. To było takie ekstra tylko czytanie.